Za nami 28. przegląd kabaretów PAKA. Znamy już najlepszych debiutantów na polskiej scenie kabaretowej. Interia.pl była z kamerą w tej, jak nazywa ją Piotr Bałtroczyk, klimatyzowanej sali krakowskiej Rotundy. Poziom 28. Paki?
Fajny. Fajny, mam wrażenie, że wyższy od zeszłego roku. Natomiast myślę, że jeszcze może być jeszcze wyższy i to jeszcze można windować w górę. Przez parę pak najczęściej pokazywały się kabarety w takiej klasycznej formie, że to było parę skeczy, ewentualnie piosenka, kilku chłopaków, jedna dziewczyna i tak dalej. I to wszystko tak do siebie troszeczkę było podobne. To zmieniło się tu już trochę na tej pace, bo tych takich właśnie poszukiwaczy tych form pojawiło się więcej. Ścibor Szpak według nas to był jedyny taki moment, w którym nie mieliśmy wątpliwości, że Ścibor powinien wygrać. To jest absolutnie oryginalna forma. On wychodzi, on ma swój własny świat, który gdzieś tam kreuje, robi to bardzo fajnie, bardzo śmiesznie przede wszystkim, a jednocześnie jego styl żartowania jest naprawdę na takim bardzo inteligentnym poziomie.
Drodzy Państwo, ja podobnie jak rok temu dalej konsekwentnie postanowiłem nazywać się Ścibor Szpak. To w ramach tych 20% programu, które mogę powtórzyć. Nadal potrafię to udowodnić, nadal mam na to dowód, noszę ze sobą dowód. Noszę ten dowód ze sobą dlatego, że często mam różne przygody na mieście. Na przykład policja do mnie podchodzi, nie wiem czemu, czy mam taką twarz, i mówią: dzień dobry, jak się pan nazywa? Ja wtedy mówię zgodnie z prawdą Ścibor Szpak, to wtedy oni zgodnie z procedurą mówią pierdolisz i wtedy... No tak mówią. No to ja mówię, jak to mijam się z prawdą, jak to mijam się z prawdą? Mam nawet na to dowód, oni biorą ten dowód, aha, dowód ma pan, no ma pan dowód, sprawdzają, czy prawdziwy.
Jakie teksty wpiszą się już na stałe do historii polskich kabaretów?
Ścibor tutaj dorzucił parę sformułowań naprawdę wspaniałych. Zjazd gnieźnieński, odnoszący się do tego, że okazało się, że Chrobry był amatorem narciarstwa, no jest rewelacyjnym tekstem i że to tłumaczy, dlaczego Otto był trzeci, a Mieszko pierwszy. To chyba najlepszy tekst tego przeglądu. Podobał mi się tekst Kępy, że każda babcia musi lepić pierogi, bo jak babcia nie lepi pierogów, to jest po prostu stara baba, a nie babcia. No więc kilka było takich fajnych, tak. One zostaną. Ale nie tylko teksty, bo to, co w ogóle pan Kępa prezentuje sobą ze swoimi diapazonami, to jest jakiś obraz, który na pewno zostanie na długo.
I ważny problem, jeżeli chodzi o babcię, jak rozpoznać babcię w XXI wieku? Czy przyjąć kryterium formalne bycia babcią, czy kryterium materialne?
Jurorzy, to ten zestaw, do którego miałem zaszczyt należeć w tym roku, stanęli przed zadaniem niewykonalnym tak na dobrą sprawę, ponieważ musieli ze sobą porównywać rzeczy absolutnie nieporównywalne. Nie mówimy już w tym momencie tylko i wyłącznie o takiej czystej śmieszności, ale o niezwykłej różnorodności form, jaka w tym roku na Pace zagościła. Zadanie ustalenia werdyktu zajęło nam to bite 45 minut ostrej, gwałtownej dyskusji, nie raz, nie dwa, kończącej się w granicach szantażu, gróźb karalnych i używania słów niezwykle nieprzyzwoitych.
Przyznaj się, znowu pracowałeś po godzinach.
Kochanie, przecież wiesz, że mam deadline'y, tak?
No wiem. Ty, a coś ty do domu przytargał, co?
Kochanie, to jest właśnie mój deadline.
Dobry wieczór.
Teraz to sobie nagrabiłeś, wiesz. Nie dość, że cały czas cię nie ma w domu, to jeszcze mi teraz robotę do domu przynosisz?